Mija dwudziesta pierwsza trzydzieści. Tak czy nie? Najważniejsze pytanie dnia zadaje.
Agnieszka Gozdyra, witam Państwa, ale nietypowo zaczniemy dzisiaj ten magazyn, dlatego że mamy informację o bardzo gwałtownej ulewie, która przechodzi nad Małopolską. Państwo widzą cały czas ten niepokojący e, żółty pasek na dole ekranu. E, Żywioł, jak wiemy, zatrzymał komunikację w Krakowie, tam stanęły tramwaje, ale najgorsza sytuacja jest w Proszowicach, to dwadzieścia cztery kilometry na północny wschód od Krakowa. Tutaj trzydziestego maja ulewa zniszczyła czterdzieści domów, a według naszych informacji dzisiaj podczas nawałnicy jedna osoba została ranna i oto, co powiedziały nam służby. Dobrze, proszę Państwa, będziemy do tego tematu wracać, dlatego że w tej chwili nie wysłuchamy tej najnowszej informacji od służb z Małopolski. Ja witam w studiu gości Armand Ryfiński, Ruch Palikota i Janusz Palikot, Kongres Nowej Prawicy.
Dobry wieczór.
Panowie, ja bym chciała, żebyśmy nadal <clears throat> nietypowo jednak jeszcze przez moment, bo mieliśmy o narodowcach i za moment obiecuję, że będziemy o tym mówić, ale chcę poznać panów zdanie na temat tego, co działo się na przykład w Warszawie wczoraj, bo jest wielka dyskusja, czy to była wina e, pani prezydent Hanny Gronkiewicz-Waltz, że były pozatapiane samochody, ludzie na dachach samochodów, czy to po prostu tak się dzieje, kiedy jest kataklizm, panie Januszu?
Powiem panią, gdyby pani Gronkiewicz-Waltzowa była właścicielką miasta Warszawy, tak jak kiedyś był zasadca miasta, prawda? I gdyby płaciła z własnej kieszeni wściekłym obywatelom miasta za poniesione przez nie szkody, to wtedy na pewno by dbała o to, żeby studzienki były właściwe. By sobie policzyła, czy lepiej, lepiej wydać parę złotych więcej na studzienki, czy lepiej zapłacić odszkodowanie. Ponieważ nie jest właścicielką, to sprawa jest bezsensowna. Nie ma co dyskutować, kto jest winien.
Bo sobie nie przejmuje się odszkodowaniami i, i ma to...
No nie, przecież, przecież jej pensja, jej pensja nie zależy od tych szkód, prawda? No to co ją to obchodzi?
Armand Ryfiński?
Pani prezydent Gronkiewicz-Waltz ma zadziwiające uzasadnienie tych wszystkich zdarzeń. Kiedy nie działało metro, stwierdziła, że dzięki temu Polacy mają szansę na powierzchni więcej przebywać, dotlenić się i chodzić piechotą.
Chodzić piechotą, tak.
Kiedy zalało tunel, powiedziała, że to dobrze, bo będą mogli Polacy podziwiać panoramę Warszawy. No teraz na pewno Polacy i warszawiacy ucieszyli się, że mogli wyciągnąć pontony, łódki i
Popływać.
No niektórzy wczoraj to robili.
popływać.
Rzeczywiście to były takie wyjątkowe widoki.
No to, to myślę, że to właśnie jest najlepsze, najlepszy komentarz do...
Spokojnie. Niech Noe, Noe z tego wyciąga wnioski.
Własność jest jedynym y, uleczeniem takiej sytuacji. Jak nie będzie własności, to, to się będzie to zdarzać?
Tak. Tak, jak nie, jak nie ma właściciela, no to wiadomo, że wszystko, wszystko kuleje i tyle.
Panowie.
Znaczy, jeżeli funkcjonariusze partyjni będą w spółkach miejskich i z, tylko z klucza partyjnego będą dobierani urzędnicy w urzędach, w ratuszu, no to niestety nie poprawi się to bez względu na to, czy będzie pani Gronkiewicz-Waltz, czy ktokolwiek inny.
Proszę Państwa, szerszy raport o tym, co dzieje się w Polsce w związku z ulewami o godzinie dwudziestej trzeciej w informacjach dniach, dnia, a my mamy mówić o narodowcach. Już za moment będę panów pytała o zdanie. Felieton Magdy Jednacz przed naszą dyskusją. Posłuchajmy i obejrzyjmy.
Armia, wojna, przywracanie porządku. Słowem, pierwszy Kongres Ruchu Narodowego.
Jestem dumny.
Na sali tysiąc osób z całego kraju.
Jesteśmy młodym pokoleniem, które totalnie zawiedliście. Nie wierzymy w system, który zbudowaliście w naszym kraju. W naszym kraju, bo jesteśmy Polakami. Nie Europejczykami, nie obywatelami świata, ale właśnie Polakami. I chcemy nimi pozostać.
Ruch skupia nie tylko działaczy, ale i działaczki, tak zwane kobiety dla narodu.
Jesteśmy kobiecą organizacją patriotyczną, zrzeszającą głównie młode kobiety, studentki, młode matki. No i chcemy właśnie stanowić prawicową, tradycyjną alternatywę dla feminizmu.
Ulgi dla polskich przedsiębiorców, opodatkowanie zagranicznych koncernów i wyjście z Unii Europejskiej. To tylko część postulatów. Wszystkich łączy bunt wobec rządzących.
Gardzimy wami.
Chcą stworzyć coś na kształt dawnej Solidarności i co więcej, wystartować w wyborach.
Czy życzyliby sobie startu wyborczego Ruchu Narodowego? I od odpowiedzi na to pytanie uzależniamy nasze decyzje. To będzie decyzja podejmowana nie od góry, ale z dołu.
Już jesienią wśród członków i sympatyków Ruchu Narodowego ma się odbyć referendum w tej sprawie.
I to jest nasz główny temat. Pytamy o to, czy tak skrajna prawica jest zagrożeniem dla demokracji w Polsce. Państwo jak zwykle komentują na Facebooku i Twitterze. Jeden z komentarzy brzmi tak: w Polsce skrajna prawica tak znowu strasznie w siłę nie rośnie. Oni są sprawni tylko w rocznicowych marszach, o ile działają w porozumieniu z innymi podmiotami. Janusz Korwin-Mikke, czy pan raczej się z nich śmieje, czy pan e, uważa, że jest się czego obawiać, panie Januszu?
Ja się ani nie śmieję, ani nie uważam, że jest się czego obawiać.
Pan by chciał ich przejąć.
Nie, ja nie chcę ich przejmować. Wśród narodowych socjali- narodowców są różne odłamy. Bycie Polakiem nie jest poglądem politycznym, jest to partia polityczna, to jest nie, ale jak jest partia ludowa, P S L, a bycie chłopem też nie jest poglądem politycznym, to może być partia narodowa. Ja nawet twierdzę, że powinny być dwie partie narodowe, bo istnieją narodowi socjaliści i istnieją narodowi liberałowie, tacy jak Taylor, Heidel, Dmowski czy, czy Rybarski, prawda? Ci ludzie mogliby być spokojnie w Kongresie Nowej Prawicy.
Dlaczego nie są? Dlaczego nie są u pana?
Natomiast, nato, natomiast ludzie typu Mosdorf, prawda, czy, czy Piasecki z całą pewnością by tam być nie mogli. Dlatego też ja im doradzałem, żeby od razu założyć dwie partie, bo jak to było przed wojną, była jedna partia, się zaraz rozpadła, prawda?
Mhm.
Trzy razy się rozpadła. Od razu założyć dwie partie i wtedy z tą pierwszą można rozmawiać, a z tą drugą nie.
Armand Ryfiński, jak pan do nich podchodzi?
No z ogromnym dystansem i, i lękiem, bo przecież zdobyć demokrację, no to jak pokazała nasza historia, no to setki lat tak naprawdę. Później Kilkadziesiąt lat komunizmu, więc to też rodziło się wszystko w bólach. Natomiast te ruchy takie radykalne, neofaszystowskie potrafią się odbudować bardzo szybko. I mieliśmy chociażby...
To jest ruch neofaszystowski, to co pan oglądał w sobotę na kongresie?
Tak, to jest zdecydowanie ruch neofaszystowski. Hmm. Jest to niebezpieczne z tego względu, oczywiście ten ruch sam w sobie dzięki wsparciu Kościoła może stać się niebezpieczny, bo bardzo podobnej retoryki używa wielu duchownych i to jest pod płaszczykiem niby takich pobudek stricte patriotycznych, choć z patriotyzmem nie ma to nic wspólnego. Natomiast niebezpieczeństwo jest realne w momencie, kiedy by się rozpadał PiS i wtedy te ugrupowania mogłyby urosnąć w siłę na tyle, że rzeczywiście wejdą do parlamentu. Ja przypomnę chociażby czasy właśnie czwartej R P, kiedy no, z demokracją byliśmy troszkę na bakier, areszty wydobywcze, preparowanie dowodów, zamykanie ludzi bez powodu. No to, to były czasy straszne. Oczywiście nie, nie dotknęły wszystkich, bo plan Jarosława Kaczyńskiego się nie ziścił, żeby, żeby to umocnić i ugruntować. Natomiast no, stało się powszechną praktyką no, zapomnienia o tak zwanym domniemaniu niewinności.
Ja jestem ciekawa, czy pan Janusz Korwin-Mikke też by nazwał tych ludzi w sobotę z kongresu z Ruchu Narodowego neofaszystami, panie Januszu.
To znaczy neofaszystowska jest Unia Europejska. Unia, program Unii Europejskiej jest absolutnym powtórzeniem programu Adolfa Hitlera. Zarówno walka z papierosami, wprowadzenie euro, kontrola nad gospodarką przez urzędników, to są wszystko przymusowe kształcenie dzieci w szkołach, to, że nie rodzice decydują, czy dziecko pójdzie do szkoły, tylko państwo decyduje. To wszystko są programy Adolfa Hitlera. Nie wolno nam czytać dzisiaj programu Adolfa Hitlera, nie wolno czytać Mein Kampf, ponieważ podobieństwo idei hitlerowskich do Unii Europejskiej się rzuca w oczy. I oczywiście pewne elementy są również w tym, co są ci młodzi ludzie, ale tu jest faszyzm. Faszyzm to nie są maszerujący ludzie na ulicy, to są urzędnicy w zarękawkach, taki jak Eichmann, którzy posyłali w zarękawkach ludzi do gazu. Oni teraz będą posyłali do gazu nie Żydów, tylko antysemitów, ale idea jest dokładnie ta sama. Idea jest dokładnie ta sama.
Panie pośle.
No nie, to pan jakoś myli zupełnie pojęcia. Mieliśmy tutaj w materiale opodatkować zachodnie koncerny. No co to znaczy, że dzielimy firmy w Polsce na, ze względu na pochodzenie kapitału. Po pierwsze, nie można tego praktycznie zrobić w praktyce.
No ale co ma wspólnego z faszyzmem?
No znaczy, że to są hasła demo, demagogiczne przede wszystkim, które się w żaden sposób nie obronią prawnie i mają tylko na celu wywołać emocje.
To tak.
I gdyby to, nie, nie robiłbym z tego problemu, gdyby nie to, że coraz częściej dochodzi do zakłócania różnego rodzaju spotkań na uczelniach, gdyby nie to, że dochodzi do podpaleń drzwi osób o innej narodowości, gdyby nie dochodziło do dyskryminowania i poniżania osób niepełnosprawnych. Pan jest tutaj przedstawicielem takim, takich osób, który gardzi osobami niepełnosprawnymi, drwi pan z nich, szydzi. No to jest niedopuszczalne i pan nakręca tą spiralę nienawiści i to jest właśnie neofaszyzm. To jest budowanie silnego państwa totalitarnego, zbudowanego na demagogii, na populizmie i to jest po prostu bardzo przykre.
Panie pośle, czy pan by pana Korwin-Mikkego też zaliczył do właśnie środowiska neofaszystów w takim razie?
Na pewno do homofobów. Tutaj jak się poza studiem z panem Januszem rozmawia, bardzo sensowne czasami tezy głosi. W momencie, kiedy zobaczy kamerę, no zaczyna wariować i opowiadać jakieś niestworzone rzeczy. No te przykłady, które pan podał odnośnie Unii Europejskiej, no to naprawdę no, są bardzo chybione, bo jeżeli uważa pan, że obowiązek szkolny jest czymś złym, no to...
No tak, zakaz palenia papierosów też jest czymś złym.
No to, to no, no, no to...
Czy, czy nakaz jeżdżenia w pasach, tak?
To jest, to, to wszystko są pomysły Adolfa Hitlera. Nakaz jeżdżenia w pasach, no akurat Hitler nie, nie nakazywał jazdy w pasach, tak nawiasem mówiąc.
Samochód. Mm. Mhm.
E, otóż, e, otóż oczywiście, e, dla mnie faszyści, też nawiasem mówiąc, Hitler był socjalistą, a nie faszystą. Był narodowym socjalistą, to Mussolini był faszystą. I faszyzm się niekoniecznie musi łączyć z nacjonalizmem. Można być, można być faszystą międzynarodowym, dokładnie tak samo.
Oczywiście, że
Faszyzm jest rodzaj socjalizmu, tylko łagodny, który odrzuca takie rzeczy jak, jak forowanie właśnie homoseksualistów czy innych takich, prawda? Faszyści tego na ogół nie robią, socjaliści tak. Więc ja wolę faszystów od socjalistów. Socjalistów trzeba, trzeba tępić, faszystów to już to troszkę można ewentualnie rozmawiać. Natomiast y, pan, pan mnie będzie musiał przeprosić, albo się spotkamy w sądzie za twierdzenie, że ja pogardzam, drwię, szydzę z inwalidów. Proszę pana, ja nie pogardzam, nie drwię ani nie szydzę. Natomiast drwię sobie z osób, które robią sobie pieniądze na tych ludziach. Proszę pana, ja startowałem w wyborach w Rybniku. Ja dostałem osiem procent w wyborach, ale w szpitalu dla niepełnosprawnych dostałem dwadzieścia dwa procent, widzi pan. Bo to, to nie jest, nie jest troska o niepełnosprawnych, tylko o łajdaków, którzy robią sobie na nich pieniądze. I, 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 o, i o tym, i o tym chciałem. Ale to jest nie, nie jest temat dzisiejszej, dzisiejszej narady. Natomiast, na, natomiast proszę pana, ci ludzie, jak sądzę, nawiasem mówiąc, jeśli chcę skończyć ten temat, to pierwszym człowiekiem, który robił igrzyska dla niepełnosprawnych, był Adolf Hitler, żeby pan wiedział. Znaczy nie był pierwszy, pierwszy był Caligula, a drugi był Adolf Hitler. To on robił dla inwalidów wojennych, robił Spartakiadę. I to jest też, para, paralimpiada to jest też kontynuowanie pomysłów Adolfa Hitlera, żebyśmy to jasno powiedzieli. Natomiast jeszcze raz mówię, jeszcze raz mówię, yy, są różni narodowcy, jednych, jedni mają rację, drugi, natomiast powiedziałem jedno. Napisałem taki list, do, wydrukowany jeszcze w Gazecie Wyborczej, lat temu dwadzieścia pięć. Chcieliście mieć demokrację, czyli rządy durniów, będziecie mieli szowinizm, nacjonalizm, bo lud taki jest. Jak chcieliście mieć demokrację, czyli wolę większości, to będziecie to wszystko mieli. I, i będę z przyjemnością patrzył, jak się tych federastów, federastów powiedziałem wyraźnie, będą, będą, będą ich żywcem rozszarpywać. Będę patrzył na to z przyjemnością, bo takiej bandy złodziei, takiej bandy ludzi cynicznych, arystokracja francuska to niczym. Ona przynajmniej te pieniądze wyrzucała na budowę pałaców, a to jest wyrzucane na walkę z globalnym ociepleniem. A to, proszę pana, to jest takiej bandy, nie proszę pana, takiej bandy złodziei i durniów, jaka obecnie rządzi w Unii Europejskiej, to jeszcze historia nie zna.
straszna demagogia. Nie da się tego słuchać.
Wie pan dlaczego? Bo mają za dużo pieniędzy. No, dzięki nauce i technice mają dużo pieniędzy, więc można je wrzucać w błoto.
Czyli tu zgadza się pan z postulatem Ruchu Narodowego, że powinniśmy z Unii wyjść. Oprócz tego, że Unia w ogóle powinna nie istnieć, tak? To powinniśmy z niej najpierw y, wydostać się, jak rozumiem.
No tak, ale... No oczywiście, że tak, ale, ale widzi pan, No, w porównaniu z tymi ludźmi w Unii, to nawet panowie Kaczyński, Tusk, Miller czy, czy Belka to są jeszcze w miarę rozsądni ludzie w porównaniu z takim Zapatero czy, czy innym, czy, czy innym tam, tam Barroso, czy kimś takim.
A pan poseł mówi, nie da się tego słuchać. Panie pośle.
No przykre, przykre jest to co, to, co pan mówi. Właśnie łatwo jest wywołać u ludzi emocje, łatwo jest kogoś dyskredytować i podsycać nienawiść, no ale nie można budować kapitału na czyichś lękach, obawach i na nienawiści.
A wszyscy politycy to robią, panie pośle.
No nie jest to w moim, w moim odczuciu uzasadnione i no niemoralne. I pan jako polityk powinien mieć tego świadomość, że pana e, słowa, mimo że nie jest pan parlamentarzystą, no jednak mogą mieć jakieś skutki. I niestety tego typu sformułowania, jak rozszarpywanie e, ludzi, federastów czy kogokolwiek innego, no to jest po prostu w debacie publicznej niedopuszczalne, bo jeżeli pan uważa, że to, że jest, żyjemy w kraju demokratycznym jest złe, no to, no to, no to przykro mi bardzo, lepszego ustroju jeszcze nikt nie wynalazł.
To jest, to jest złe.
No i cóż, jeżeli panu się w tym kraju nie podoba, ma pan wolne, otwarte granice, może pan wyjechać do Afganistanu, do Iranu, do innych krajów, gdzie, gdzie tam demokracji nie ma. Może pan do Chin sobie wyjechać, będzie się pan tam możliwe, że czuł komfortowo.
No, chcia, chciałem uprzejmie zwrócić uwagę, że Adolf Hitler to jest obrany demokratycznie.
Natomiast, natomiast, natomiast proszę pana, łatwo jest, łatwo jest dyskredytować i niszczyć, bo tak jak mówię, kobiety na równouprawnienie musiały czekać setki lat. Żeby zdobyły prawa wyborcze, setki lat również musiały na, na to czekać. A teraz zniweczyć to wszystko jest bardzo łatwo i można podpalić Europę czy Polskę właśnie w taki oto sposób.
To właśnie o tym rozmawiamy.
I niestety, ni- niestety dlatego to jest niebezpieczne, bo to są hasła puste, populistyczne, wywołujące emocje, natomiast nie pokazujecie panowie żadnej alternatywy dla tej demokracji, bo
Czy to jest łatwe? Czy, mm,
Chyba żartuję.
Polska bez Unii Europejskiej uważa pan, że jest w stanie konkurować sama z innymi państwami, chociażby w obrębie tych, które są w tej chwili w Unii Europejskiej.
A księstwo Liechtenstein potrafi konkurować? Ono jest malutkie. Jakoś sobie daje radę.
No tak, to rzeczywiście, rzeczywiście to jest właśnie ta demagogia, to jest ta demagogia i panie Januszu, jak się rozmawia z panem poza studiem, to pan naprawdę z sensem mówi, pan się opamięta.
Co, co pan... No, no bo co za głupie... Ja wiem, pan by... Pan, pan by zaraz kazał, kazał przyłączyć Kazachstan do Związku Sowieckiego, bo jak się połączymy w jeden kraj, to będziemy potęgą. Otóż proszę pana...
Proszę pana, no jest szereg zagrożeń cywilizacyjnych i dzięki, dzięki, dzięki proszę pana, jesteśmy w tej chwili biorcą technologii, biorcą kapitału czy dawcą technologii i kapitału?
Tak. Znaczy jakie? Mów pan konkretnie, jakie?
Jak pan uważa?
Yy, raczej biorcą.
Nie, raczej biorcą. No właśnie, no więc musimy się konsolidować, jesteśmy słabsi, musimy się konsolidować i żeby, i świat jest dzisiaj globalną wioską.
Dlatego, dlatego... Dlaczego? Z, te, z tego nie wynika.
Jeżeli chcemy konkurować z takimi potęgami jak Chiny, Brazylia, chociażby wspomniany przez pana Kazachstan, który bardzo szybko się rozwija, Indonezja, Indonezja.
Bo wystąpił ze Związku Sowieckiego. Bo wystąpił ze Związku Sowieckiego i nie jest w Unii Europejskiej.
Ale, ale ma pan świadomość tego, że, że kraje te, które są niedemokratyczne, bardzo szybko się rozwijają i kraje demokratyczne, żeby móc nawiązać z nimi równą walkę, to jednak właśnie powinny się konsolidować, bo w innym przypadku rozdrobnione nie mają szans z takimi potęgami, bo w Chinach miesiąc czyjejś pracy kosztuje pięć dolarów i z tym nie da się walczyć, jeżeli się nie zjednoczy.
Niech pan nie, niech pan nie mówi, kosztuje pięćset dolarów w tej chwili już niestety. Niestety kosztuje już pięćset dolarów. Oczywiście zależy, zależy w którym miejscu w Chinach, więc niech pan nie mówi, że kosztuje takiej demagogii, ale miska ryżu kosztuje dwadzieścia centów i, i dlatego Chińczycy żyją na bardzo dużym poziomie jak na, swój, jak, jak na swoje możliwości.
Zależy w którym miejscu.
Proszę pana, Chiny były lat temu trzydzieści dwadzieścia razy biedniejsze od Polski. I gdyby dano im pomoc, gdyby ci studenci z Tiananmen wygrali, gdyby, proszę pana, zrobiono na, na wzór zachodni, to dzisiaj byłoby to Burkina Faso. Byliby zadłużeni, nie mieliby ani bomby atomowej, nie mieliby ani statków kosmicznych, nie mieliby y, kolei, nie mieli, byliby tylko, mieliby tylko długi, płaciliby zasiłki. Wie pan, ile, ile kosztuje danie miliardowi ludzi zasiłków socjalnych? Oni byli zadłużeni po uszy. A dzięki temu, że nie poszli drogą zachodnią, że nie dostali żadnej pomocy z Unii Europejskiej, żadnej pomocy z Unii Europejskiej, budują rocznie jedenaście tysięcy kilometrów autostrad sześcio- i ośmiopasmowych, proszę pana, mają koleje, które są czterysta na godzinę, bo nie są w Unii Europejskiej. Unia nie dała im żadnej pomocy i dlatego się rozwijają. Gdyby Polska nie wzięła żadnej pomocy z Unii Europejskiej, dzisiaj byliśmy przed Stanami, przed Stanami Zjednoczonymi
To ja
No to, to znowu też
i Zieloną Wyspą.
nawiążę...
demagogia. To idąc
Sekundę,
Nie.
tym tokiem, to Niemcy za czasów Adolfa Hitlera też się bardzo szybko
panowie.
A skąd?
rozwijały i to było dobre. No proszę spojrzeć, jak się rozwijał przemysł, proszę spojrzeć, technologia.
Skąd były, były tragicznie? Były tragicznie zadłużone.
Ja chcę
Ale technologia się
Niemcy były
nawiązać do jednego zdania,
rozwinęła.
tragicznie zadłużone za Hitlera.
panowie.
Tragicznie zadłużone.
Czy, czy w tym sensie dobrze, że studenci z placu Tiananmen przegrali?
Tak, oczywiście. Bo inaczej by Chiny poszły drogą zachodnią i były tak samo zadłużone jak Polska. Z całą pewnością. No,
Nie liczą się pojedyncze ofiary ludzkie?
no przepraszam panią bardzo.
W Chinach, które mają no, tyle ludzi, ile mają?
Nie chodzi o ilość, proszę pana. Pinochet, Pinochet spowodował, spowodował pięćset, tysiąc pięćset, przepraszam bardzo, ofiar śmiertelnych.
No nie no, chodzi o człowieka, czy nie? Mm.
Yy, Co się stało, ale dzięki temu Chile wyszły z zapaści, tragicznej zapaści, którą zrobił Allende.
Czyli było warto.
Było warto, z całą pewnością. Wie pan, rocznie ginie na drogach Polski cztery tysiące ludzi i, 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 i trudno, no, tak, takie są koszty, koszty nowoczesności. Prawda? Także nie ma co się, co się tutaj, tutaj roztkliwiać, coś tu się roztkliwiać, tylko trzeba powiedzieć, co się robi rzecz słuszną czy niesłuszną. Otóż Deng Xiaoping powiedział rzecz słuszną. To, że przypuszczalnie zamordował y, żonę Mao Tse-tunga, być może, być może sama popełniła samobójstwo, tego nie wiemy. Kazał rozstrzelać bandę czworga, prawda? Otóż gdyby udało się rozstrzelać tych ludzi z Unii Europejskiej, to Europa wkroczyłaby, na, mogłaby być może konkurować z, z muzułmanami. Przecież jeżeli dalej tak pójdziemy, pan, pan sobie zdaje sprawę, że za dwadzieścia lat Europa będzie muzułmańska. Tak czy nie? Pan sobie zdaje z tego sprawę, czy nie?
E, bardzo możliwe, że tak będzie, ale tylko skonsolidowana Europa e, i ba- bazująca na pewnych wartościach, takich jak właśnie jak równość, jest w stanie się co, ciągle rozszerzać i zagwarantować bezpieczeństwo.
Dziękuję. Pan, pan mnie rozbawia.
A pana poglądy i pana dążenia niestety powodują, że No, może dojść w każdej chwili do wojny, gdyby tacy ludzie jak pan mieli władzę.
Pan <laughs> mnie rozbawia.
Na, na, na szczęście Polacy są mądrym narodem.
Pan mnie rozbawia.
Polska była zawsze wielokulturowa, wielonarodowa.
Tak.
Polska ma w tym zakresie ogromne tradycje.
Tak. Ja jestem, ja, ja też, ja też jestem za tym, tak.
Tolerancja również w polskich domach jest czymś powszechnym, więc to sianie nienawiści, ta
Tak. Tak. Tak.
Panie Januszu, ja rozumiem, że,
eskalacja...
Ale ja nie sieję.
że strzelanie do urzędników Unii Europejskiej jest przenośnią.
Ja przenośnie, oczywiście.
Hmm?
Natomiast, natomiast nie, <laughs> nie było oczywiście.
Wolę to uściślić, dlatego że mówienie o strzelaniu czasami prowadzi do strzelania i...
Nie, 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 o, oczywiście, ale proszę panią, no, proszę pana, to właśnie o to chodzi. O te wartości europejskie, one uni, unijne. Proszę pana, tak samo jak dobry Rosjanin nienawidził Związku Sowieckiego, który był antyrosyjski zdecydowanie. Tak samo jak dobry Niemiec nienawidził trzeciej Rzeszy, która była przecież nie, nie niemiecka, tylko antyniemiecka. Tak samo dobry Europejczyk nienawidzi Unii Europejskiej. Właśnie to, pan zdaje sobie sprawę, że w Unii Europejskiej się uczy dzieci, czteroletnie dzieci homoseksualizmu, uczy się onanizmu w, w przedszkolach. Pan zdaje sobie sprawę, że pan...
Ale czy pan się nie onanizował nigdy? Że pan jest tym zszokowany, bo...
Proszę pana, proszę pana, jestem zszokowany, zwłaszcza, że, że robią te dzieci czteroletnie i, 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 i za młodzież nikt tego nie uczył, proszę pana.
Ale onanizował się pan czy nie? Zna pan takie przysłowie, nic co ludzkie nie jest mi obce.
Ja nawet, proszę pana, ja miałem lat szesnaście, czyli byłem już w klasie maturalnej i nie wiedziałem, co to jest homoseksualizm.
Czyli mamy wszyscy chodzić w burkach, klęczeć i, i żyć w średniowieczu, tak?
Nie wiedziałem, co to jest homoseksualizm, proszę pana. I nie było mi to zresztą do, do niczego, do niczego, ale nie, nie, w, nie w tym, proszę pana, rzecz. Jest to najgorsza rzecz. Unia Europejska każe, każe Unii, każe uczyć chłopców, że nie mają być agresywni.
To to nie było najgorsze jeszcze.
To kto będzie nas bronił przed muzułmanami, jak młodzi ludzie nie będą agresywni?
Ale dlaczego pan y, uważa, że muzułmanie to są gorsi ludzie? I dlaczego trzeba się przed nimi bronić?
Nie, o lepsi, oni wygrają, bo są...
Dlaczego, ale dlaczego się trzeba przed nimi bronić?
Oni wygrają, bo są lepsi.
To jest właśnie straszne, to jest straszne.
A jak wygrają, to co z nami zrobią?
Poderżą nam gardło. Pan już widział, co, co robią w Londynie, w Paryżu.
No nie, nie widzi pan, to jest, to jest tak, takie generalizowanie jest również bardzo niebezpieczne i krzywdzące. E, więc no bardzo...
Panowie, to z, y, wrócimy za chwilę do dyskusji i mamy sondę przeprowadzoną dzisiaj na ulicach jednego z polskich miast. Pytamy o to ludzi, czy rzeczywiście boją się takiego rozwoju sytuacji. Posłuchajmy przez moment.
Przykro mi jest, że Ruch Narodowy się rozwija, ale generalnie mnie to nie interesuje.
No nie mają szans, oni tam pięć procent poparcia nie przekroczą, to nie ma żadnych szans. Teoretycznie nawet nie ma sensu tworzyć nowych, ja uważam przynajmniej, nowych partii czy nowych ugrupowań, bo to niewiele da w tej chwili. Nie?
Mają duże szanse, nie? Niestety, mam nadzieję, że do tego nie dojdzie po prostu.
Takie ekstremistyczne ugrupowania są zawsze, wszędzie i gdyby ich nie było, to chyba by nie było dobrze. Musi być w polityce jakiś ruch.
Wykorzystują samą, samą, samą sytuację gospodarczą w Polsce, prawda? Grają trochę na emocjach. Wiadomo, Polska, naród, wolność, kraj. I szanse mają, no pięć procent próg wyborczy. Jak miną pięć procent, trochę mogą zamieszać, jak Palikot w poprzednich wyborach.
W Polsce od wielu, wielu lat te ruchy nazistowskie, skinowskie, neofaszystowskie istniały, jeszcze jak tutaj w latach osiemdziesiątych działaliśmy jako muzycy i tak dalej. Przerażające jest to, że to teraz wraca z jakąś nową, nowym impetem.
Oni są głośni, ale to na, na krzyku się kończy.
Panie pośle, wyobraża pan sobie taką sytuację, że w kolejnych wyborach Ruch Narodowy wchodzi do Sejmu, yy, pan załóżmy jest posłem, jest pan Winnicki posłem, pan Holocher, pan Zawisza i co dalej?
No cóż, to byłby jakiś koszmar, ale on się może oczywiście ziścić. Na pewno...
Panowie, którzy mówią, że budują armię, idą na wojnę, że żyje w nich duch Bolesława Chrobrego, rycerstwa polskiego.
No właśnie, to wszystko okraszone, to wszystko okraszone pięknymi hasłami, ładnie opakowane.
I to pana przeraża?
Pocieszające jest to, że na tą, tego typu ideologię nabierają się najczęściej ludzie bardzo młodzi, w okresie dojrzewania, buntu, kiedy oni chcą być komuś potrzebni.
A tam byli panowie w różnym wieku, z tego co widziałam, i panie także.
No to na pewno to wykorzystują osoby w innym wieku, ale bo ja też byłem kiedyś zafascynowany panem Leszkiem Moczulskim, panem też, jak pana widziałem kiedyś w telewizji, ale z tego się wyrasta i kiedy człowiek dojrzewa, a umiarkowanie jest największą cnotą, to zdaje sobie sprawę, że no, powierzenie osobom o tak ekstremalnych poglądach jest niebezpieczne, bo jeżeli dzisiaj gorszy jest muzułmanin, to za chwilę gorszy może być brunet albo ktoś, kto ma
Hmm.
Ale...
ciemne oczy, a za chwilę może być gorszy Żyd, a za chwilę jeszcze Murzyn.
I do kolejnego Sejmu może też wejść pan Janusz Korwin-Mikke, który w ostatnim sondażu, w jednym z ostatnich sondaży przekroczył, tak, panie Januszu, próg wyborczy pięć procent.
Tak, ale proszę pana, ja chcę panu powiedzieć, ja, ja nie powiedziałem, że...
Wchodzi pan do Sejmu i co?
Ja, się, ja mogę być w Sejmie z panem Winnickim, znam, znam pana Winnickiego, znam pana Zawiszę, rozmawiałem z panem Holocherem chyba tylko
Hmm.
Nie ma się czym chwalić.
przez telefon, ale przepraszam bardzo, ale proszę pana, to są ludzie. Pan jest nietolerancyjny, absolutnie. I, i, i to pana wyłazi wszelkimi torami brak tolerancji. Otóż trzeba mieć tolerancję również dla narodowców. I widzi pan, i, i widzi pan, ja wolę, ja,
Tolerancja się kończy tam, kiedy ktoś ingeruje w czyjeś po prostu prawa i to jest...
ale... Ale to, to, to mnie Unia Europejska ingeruje na to, w to, w to, czy mam prawo, w jakim wieku mam posłać dziecko do mojej szkoły. Mi, mi ingeruje cały czas, a oni by, być może by tego nie chcieli. Nie wiem zresztą, bo całkiem możliwe, że oni też by tego chcieli. Ja nie mam, ja nie jestem narodowcem, żeby, żeby pan mnie, żeby, żeby pan mnie nie mylił, żeby pan mnie nie mylił.
No dziecko nie jest pana własnością, na tym to polega. Dziecko jest podmiotem, nie jest pan właścicielem dziecka.
Yy, dziecko jest oczywiście właścicielem, jestem, jestem właścicielem dziecka, tak zawsze było.
Nie, nie jest.
Otóż, proszę pana, yy, ja nie jestem narodowcem, niech pan mnie nie myli, ja jestem, ja jestem konserwatystą, jestem konserwatywnym liberałem nawet, żeby być ścisłym. Natomiast są bardzo ważne pierwiastki narodowe i chcę powiedzieć o jednym, takim, jest kilku sprawach, które się zgadzamy z narodowcami, ale jest jedna sprawa, której nawet się z nimi nie zgadzamy, bo jesteśmy bardziej narodowi niż oni. Otóż widzi pan, wy, lewica, mówicie o społeczeństwie. Dla was społeczeństwo jest rzeczą ważną. A ja mam w nosie społeczeństwo, ja mówię o narodzie. Naród to moi przodkowie, którzy na swojej skórze wyprowadzili pewne zasady moralne, na przykład pamiętaj o rozchodzie, żyć przychodem w zgodzie. No są nasze, to są nasze dzieci, wnuki i prawnuki. I nie może dzisiejsze społeczeństwo w głosowaniu demokratycznym powiedzieć, zadłużamy się i niech prawnuki płacą. Bo ja mam w nosie wolę społeczeństwa, ja mówię o zasadach.
To jest pan...
Nie wolno zadłużać państwa w ogóle. Nawet gdyby dziecko społeczeństwa chciało się zadłużać, to ja każę strzelać, ale nie pozwolę zadłużać państwa, nie pozwolę, żeby dzisiejsze społeczeństwo się zadłużyło i dzieci i wnuki musiały płacić.
To jest... To jest... Panie Januszu, to są takie same krzak, krzykliwe hasła i takie same genialne, jak pan kiedyś w kampanii mówił, że benzyna powinna być po złotówce, że podatków nie
Mamy czas jeszcze na odpowiedź pana posła.
No tak, oczywiście.
powinno być. To jest wszystko utopia, to jest wszystko, to jest wszystko populizm.
Ale czego utopia? W połowie krajów na świecie jest tańsza niż złotówka, proszę pana.
Co pan wygaduje za utopia?
Przykre, przykre, przykre to jest, co pan, co pan mówi.
Ale jaka utopia? No naprawdę w połowie państw na świecie benzyna jest tańsza niż złotówka.
Jak wiadomo, jak wiadomo, tradycja jest wrogiem postępu. Ja pana zapytam, bo pan dwadzieścia ponad lat jest w polityce.
Nie mamy czasu, panie pośle.
Proszę powiedzieć, co pan zrobił dla obrony tego narodu, tego państwa? Co pan zrobił jako polityk? Co pan zrobił? Poza tym, że pan po prostu krzyczy w mediach i opowiada pan brednie. Co pan zrobił? Proszę powiedzieć.
To, że, to, że staram się takich, te, takie, takie typy jak pan trzymać, trzymać z daleka i obnażać zamierzenie, pokazać skutki działań takich jak pan, żeby ludzie
Zdanie na koniec.
Napisał pan jedno doniesienie do prokuratury gdzieś, gdzie jest krzywda ludzka, czy nie, niesprawiedliwość, czy złamane prawo?
widzieli. Nie. Ja, ja się, ja się, ja się, ja się, ja się, ja się nie, ja się nie zajmuję.
Panowie.
Do... Napisałem, na, napisałem trzydzieści, trzydzieści i prokuratura ani razu nie, nie, nie odpowiedziała.
Zrobił pan coś takiego? No ciekaw jestem, w
Panowie.
Ani razu, tak.
jakich sprawach.
Pokażę panu.
Armand Ryfiński i Janusz
Po, po, w sprawie globalnego ocieplenia na przykład.
O, to super.
Korwin-Mikke.
Tak.
Dziękuję uprzejmie.
Proszę uprzejmie.
Panowie, dziękuję serdecznie. A magazyn Tak czy nie wraca jutro. dwudziesta pierwsza trzydzieści się widzimy. Do zobaczenia.